Dzień dobry Państwu. Po przerwie na mecze reprezentacji Polski wraca P K O Bank Polski Ekstraklasa. W piątek o dwudziestej trzydzieści w ramach dwudziestej szóstej kolejki Legia Warszawa zmierzy się u siebie z Pogonią Szczecin. Na konferencji jak zwykle witamy trenera naszego zespołu Goncalo Feio. Dzień dobry, trenerze, i zapraszam Państwa do zadawania pytań.
Dzień dobry.
Dzień dobry, trenerze. No to tak na początku o tym może komunikacie, zamiast zanim przejdziemy do tych tematów piłkarskich. Michał Żewłakow już wiemy oficjalnie nowym dyrektorem sportowym. Jak pan do tego podchodzi? Czy cieszy się pan, że no też no gdzieś tam ten temat został wyjaśniony? Też kiedy pan usłyszał, no jak się pan zapatruje na współpracę z Michałem Żewłakowem?
Cieszę się, ponieważ no, no, trzeba, wiadomo, w naszych rękach jest y, i nogach, i głowach jest dokończyć ten sezon jak najlepiej. Mamy cele do osiągnięcia, ale w życiu i w piłce zawsze jest coś dalej i, i to już jest czas najwyższy, żeby działać z tym, co, co ma być, co ma być dalej. E, Michał, miałem okazję być w Legii, jak Michał był dyrektorem sportowym. Michał wygrał tytuły w tym stanowisku, w innych, które pełnił w klubie też. Oczywiście już nie mówię o, o, o karierze piłkarskiej, której nie trzeba nikomu przedstawić.
Więc ym, cieszę się, bo, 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 bo jest to kierunek. No i zawsze każdy projekt musi mieć, musi mieć kierunek. A co do, do współpracy, e, myślę, że będzie dobre. Na razie Michał dzwonił e, zaraz po, zaraz po oficjalizacji tego i wiadomo, jaki teraz jest moment. My byliśmy świeżo po ostatnim treningu przed jutrzejszym meczem, jutro zagramy, więc wiem, że w sobotę będzie tutaj z nami, z drużyną, ze mną. Życzył, życzył nam e, powodzenia na, na jutrzejszy mecz, żebyśmy wszyscy się cieszyli z trzema punktami po meczu, więc to była bardzo krótka rozmowa na razie, ale, ale dobrze.
Mhm. Jasne, no tak pan mówi, że dużo tych spraw będzie do wyjaśnienia, taka jedna z nich, no to też kwestia pańskiego kontraktu. Liczy pan, że tutaj te rozmowy też nabiorą rozpędu?
Pff, znaczy w jedną albo w drugą stronę muszą nabierać, bo już czasu wiele nie zostało. Natomiast to, co mogę robić, jest pracować, nie? Pracować najlepiej jak potrafię, inspirować ludzi dookoła siebie, żeby też to samo czynili. E, a reszta to się będzie działo.
Mhm, jasne, okej. No to jak ta przerwa reprezentacyjna, tak przechodząc do tych tematów związanych z drużyną, przebiegła? Jest pan zadowolony, wszystko w porządku i jak, jak przystępuje się do tego meczu z Pogonią?
Przerwa reprezentacyjna miała, mm, może tak w skrócie powiem, trzy etapy. Pierwszy etap zamknięcie meczów, to co robiliśmy, podsumowanie, czy tam zrozumienie dobre rzeczy, które robiliśmy, zrozumienie błędów, które popełnialiśmy. Druga część była poświęcona takiego, takiej regeneracji, takiego odsapnięcia dla, dla wszystkich, bo ten sezon jest jeden, jeden wielki maraton i teraz dalej jest maratonem i my się cieszymy z tego, bo to znaczy, że, że cały czas gramy na trzech frontach. Hmm, więc była tak, taka środkowa część tej, tej, tej przerwy reprezentacyjnej. No i ta ostatnia część i najważniejsza była ta, która odbyła się w tym tygodniu, od poniedziałku, czyli bezpośrednie przygotowanie do następnego przeciwnika, do meczu z Pogonią Szczecin, do, do dobrego przeciwnika. Cieszę się z tego, że sytuacja zdrowotna w drużynie jest, jest bardzo dobra, bo czy Ci piłkarze, którzy byli na kadrach, wrócili zdrowi, z czego się bardzo cieszę. Ci piłkarze, którzy zostali w, i zawsze jak, jak tyle mecze zagrasz, to zawsze są większe lub mniejsze takie drobnostki, czy problemy, czy wyzwanie z punktu widzenia fizycznego zdrowia piłkarzy. Myślę, że wszyscy się udało doprowadzić naprawdę do, do dobrego stanu. No i tak naprawdę w tej chwili wszyscy są dostępni, oprócz Jana Leszczyńskiego, który już powoli wchodzi w ostatniej część tej, tej rehabilitacji po A C L i, i Gabriel Kobylak, który też lada moment myślę, że będzie mógł wracać na boisko, przynajmniej w treningu indywidualnym, więc to mnie bardzo cieszy.
Okej, to pozycję bramkarza też jeszcze dopytam, bo myślę, że to takie jest jedno z większych wyzwań, przed jakimi pan cały czas staje w tym sezonie jako trener Legii. Był Vladan, któremu pan mocno zaufał, wiemy, że popełnił trochę błędów, pojawił się Kacper, dobry mecz z Molde, teraz też znowu no, pomyłka z Rakowem i jak tą sytuacją zarządzić teraz znowu tak z pana perspektywy przed Pogonią i czy tutaj też z bramkarzami już jakoś jeszcze pan dodatkowo rozmawiał na ten temat?
Ja myślę, że na, na niektórych sytuacjach najlepiej czasami jest po prostu praca. Oczywiście rozmowy są potrzebne, zrozumienie, różne rzeczy jest potrzebne, ale odpowiedź na niektóre rzeczy albo w niektórych momentach najlepiej jest pracą. No oczywiście ten okres przerwy odbywał się różnie dla jednego i dla drugiego, bo tak naprawdę Tobi wyjechał na kadrę dwadzieścia jeden, bronił tą pierwszą połowę w pierwszym meczu. Pozytywny występ, nie tracił bramki, ale potem do końca był z kadrą U dwadzieścia jeden, z którym jest kapitanem. Wrócił tak naprawdę wczoraj do nas dopiero, a Vladan z kolei był cały czas z nami. Więc tak bliżej oka mieliśmy Vladana, chociaż zawsze, tak jak robimy ze wszystkimi kadrowiczami, śledziliśmy z bliska ich, ich poczynania, szczególnie meczowymi. I tak jak mówię, tą pracę i taką też spokój, który jest nam potrzebny wszystkim i w drużynie, i w bramce, i w klubie, bo ten sezon jest taki ciężki też wewnątrz klubu. Dwa tygodnie temu, zresztą w tym tygodniu pożegnaliśmy kolejną ważną osobę w klubie, Maćka. Yy, pff, więc tak jak mówię, to, to sytuacja, jest, na którą mamy wpływ, to jest praca i, i tak się zarządza i tak się poprawi taką sytuację, jaką mamy. I druga rzecz istotna jest um, zaufanie. No. Oczywiście Jeden i drugi popełnili, popełnili błędy. Um, natomiast każda osoba popełni błąd. Niektóre błędy, czy nie na niektóre pozycje błędy są bardziej kosztowne niż na innych. Natomiast zaufanie do ludzi i wiara w tym, że mogą występować w najlepszą, w najlepszej wersji i sposób, jaki potrafią, a wiemy, że i jeden, i drugi potrafią, to droga do prowadzenia do tego jest pracą i też zaufanie. No i, i na to liczę, że jeden i drugi wiedzą, pomimo tego, że tylko jeden jutro wystąpi, przynajmniej od początku, że jeden i drugi wiedzą, że, że to, ta wiara w nich jest i w trenera ich, i w drużynie ich, i w klubu ich. I myślę, że też szczególnie grając u siebie, też będą to czuć od, od kibiców, bo u siebie mamy średnia punktów tam powyżej dwa dziesięć, nawet powyżej dwa piętnaście. Eee, I jutro chcemy ją nie tylko utrzymać, ale jeszcze powiększyć.
Dzień dobry, trenerze. To w takim razie jakiego meczu możemy się spodziewać z Pogonią? Trener Pogoni Robert Kolendowicz powiedział, że będzie zachęcał zawodników do gry ostrej na pograniczu faulu, bo tak dzisiaj się gra w piłkę. Czy takiego meczu właśnie możemy się spodziewać?
Znaczy widziałem konferencję trenera Kolendowicza i myślę, że z całym szacunkiem to, to trochę jest wyrwane z kontekstu. No. Przede wszystkim Pogoń jest drużyną piłkarską, drużyną z dobrą jakością techniczną i drużyną, z, tak jak trener Kolendowicz podkreślał, którą um, chce utrzymać swoją tożsamość, chce utrzymać swoją tożsamość w meczu z nami, czyli pomimo tego, że będą grać na wyjeździe z nami, chcą mieć piłkę, chcą nam grozić posiadając piłki i, i to podkreślał. Potem powiedział, ja nie odbierałem to, że będą grać na pograniczu faulu, tylko że piłka nożna, zresztą tak powiedział trener Kolendowicz, że piłka nożna jest sport twardy, jest sport dla twardych mężczyzn i, i oczywiście, że w, w, szczególnie w meczu, gdzie myślę, że obie drużyny będą dążyć do, do dominacji nie tylko w piłkę, ale też będą starać się utrzymać swojego, swojego stylu, to będzie doszło do, do sporo pojedynków i oczywiście taktyka taktyką, ale, ale potem kto wygra tych poszczególnych pojedynków, najczęściej weźmie piłkę w danej sytuacji, a jak weźmiesz piłkę w danej sytuacji, to stworzysz przewagę, czy, czy utrzymujesz ją, czy, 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 czy jesteś w stanie odbierać ją od przeciwnika, więc siłą rzeczy może dojść do tego, do tych, do, do tych pojedynków ze względu na stylu drużyny, które chcą dominować, ale nie spodziewam się, że tutaj ani z jednej, ani z drugiej strony ktoś będzie chciał robić krzywdę drugiemu. No, krzywdę i my, i Pogoń będziemy chcieli piłkarsko, em, stylem gry i strzelonymi bramkami.
Panie trenerze, to jeszcze chciałem zapytać o, było nie, nie tak dawno taki dłuższy wywiad z Darią Kabałą-Malarz, która przyznała, że z jej obserwacji wynika, że w drużynie Legii, w całym klubie jest, jest ogromna presja, że zawsze była duża, bo to jest Legia i przy tym klubie zawsze jest duża presja, ale tak dużej presji, takiego, takiej kumulacji tego nie było nigdy. Trener to odczuwa i jeśli tak, to z czym to może być związane wobec trenera, według trenera?
Odpowiedź musi być wielowątkowa. No, zaczynając od końca, ja to odczuwam. Ja określam siebie jako osobę dosyć mocno odporną na, na presję e, i przede wszystkim ja czuję się swobodnie w tym, co robię e, i mam dużą taką wiarę w tym, co, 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 co robimy. Więc ja specjalnie z tą presją, ona istnieje, ale ja umiem z nią żyć i mało to ja ją chcę. E, bo ta presja jest też wyznacznikiem byciem w wyjątkowym miejscu i walczyć o wyjątkowe rzeczy. Ta presja sportową, bo są gorsze rodzaje presji w życiu, związane z, z wymaganiem zwycięstw, z wymaganiem trofeów. Um, więc ja osobiście ją lubię i jakbym miał wybór całą karierę moją mieć taką presję, że muszę coś wygrać, to, to wybrałbym to. Natomiast tu najważniejsze nie jestem ja. I oczywiście jest to, że też poprzez to, że Legia od trzech lat e, nie może się cieszyć zwycięstwem w lidze, to oczywiście, że zwiększa taką, bym to nazwał, niecierpliwości kibice i, i nas wszystkich, które, które, które Legii mamy blisko, blisko serca. Też to są koszty reprezentowania największego klubu w kraju. I to ma wiele wątków, bo presja związana z wynikiem, ale też presja związana ze stylem gry, ze futbolem, który się prezentuje. Nie możesz w Legii grać w sposób, jak się może grać w innej, w innych drużynach. Bo po prostu. Nie mo- Więc ta presja jest wielowątkowa i przede wszystkim mm, jest ona kosztem reprezentowania największego klubu w kraju i każdy z nas, który dostaje ten zaszczyt, musi umieć z nią żyć, eee, bo nie ma wiele więcej, co, co możemy z tym robić. Czy aura... Ja, ja pamiętam na początku sezonu y, powiedziałem też y, kibicom, że są kluby na świecie, w którym każdy piłkarz, który do nich trafia, staje się lepszym. Um, I, i nawet jakby piłkarze, są kluby na świecie, które z, powiedzmy zakontraktuje piłka, zakontraktują piłkarze, którzy są powiedzmy w gorszym momencie kariery, czy może nie mają aż tyle udowodnione przynajmniej ostatnimi latami, idą do tych klubów e, i, i, i nagle prezentują się zdecydowanie lepiej i tak dalej, odbijają się. I są takie kluby na świecie, które przez to ciągle jakby overperformują i, i może nie mając jakby w, nie mając transferów piku w danym momencie są w stanie jakby odbudowywać te piłkarze. To jest związane z pracą, natomiast to też jest związane z aurą wokół tych klubów. Rzadko tych kluby są największe kluby w danym kraju. E, I to jest coś, co, co rzeczywiście istnieje. No, tu koszulka Legii waży więcej niż inne koszulki, herb Legii waży więcej niż innych herbów, ponieważ reprezentujemy największy klub w kraju, ponieważ dano nam pracować dla tak ogromną liczbę ludzi, którzy na nas liczą, ponieważ możemy reprezentować Polskę w europejskich pucharach i ponieważ wiele inne, inne dobre rzeczy. No. E, ale jeżeli nie możemy dopuścić do tego, żeby ta, nie wiem, może to nazwać presję, ja nie lubię to nazwać presją, ale nie, to nie może się stać coś destruktywnego, e, bo wtedy nic nie osiągamy, a tak naprawdę wszystkim nam zależy na tym samym. Czy ktoś pracuje w tym klubie, czy ktoś kibicuje tego klubu, czy ktoś pracuje i kibicuje tego klubu, wszystkim nam zależy na tym samym. I wszyscy powinniśmy dążyć do tego, że poziom wsparcia, poziom wymagania jest wyrównane, jest y, uczciwe, jest zbalansowane. E, Jak mówię tutaj o poziom wsparcia i wymaganie, to tak jak mówię, no, jak reprezentujesz największy klub w kraju, jak masz takie warunki do pracy i tak dalej, jak masz takiego wsparcia e, z trybun, to, to oczywiście, że każdy ma prawo wymagać i przede wszystkim my mamy prawo wymagać od samych siebie nawzajem, niezależnie na jakim stanowisku jesteś w Legii. Um, A wsparcie musimy, każdy, który chce dobrze dla Legii, musi znaleźć równowagę między też zrozumienie rzeczywistości, zrozumienie, zrozumienie realność sytuacji i, i, i staranie się, żeby tych, co dadzą radę tu, tu, tu i, i to na każdym stanowisku, jeszcze raz podkreślę, ci, co dadzą radę spełnić wymaganie tego klubu, żeby spowodować, że spełniają coraz lepsze. Ci, co w danym momencie nie dadzą rady, ale mają potencjał, żeby dać radę, to budować, wspierać, rozwijać, żeby byli ci, którzy kiedyś będą wiodącymi, a tak jak zawsze proces selekcyjny w każdej firmie, w każdej organizacji, ci, którzy ostatecznie okazuje się, że nie, nie dadzą rady, pożegnać z klasą i, i z jakością, i, i z godnością, przepraszam. Więc ym, to jest y, bardzo kompleksowy temat, który ma wiele wątków, no, ale najważniejsze i puenta tego, co chcę powiedzieć, jest, że reprezentowanie Legii powinno nas wszystkich napędzać, a nie blokować, rzucić kolejne kamienie do plecaka, które nosimy i tak dalej. No. Są działania, żeby do tego doprowadzić, jest odpowiedni mindset, mentalność, żeby na to nie pozwolić. I też silna organizacja, czy odpowiedni sposób komunikacji, nie tylko w drużynie, ale wokół drużyny, jest istotny, żeby pewne, pewne rzeczy pokierować, kontrolować i na pewne rzeczy mieć wpływ.
Czy są jeszcze pytania? Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.